Witam wszystkich hodowców i koleżanki hodowczynie. Moje młode, przedstawiam moje młode. Dużo kolorowych wyszło w tym roku. Wiadomo, obrączki mają nie z tego roku, bo miałem nadwyżkę. Ponad dwieście sztuk i trzeba to, to zużyć. No nie wszystkie wyjdą. <clears throat> Ja ich, ja ich nie poganiam, oni sobie wychodzą powoli. Ważne, żeby same wyszły, nie, nie pomagam im w żaden sposób, bo później będzie latał po drzewach. A jest już, już, już ponad dwadzieścia pięć. Do odsadzenia będzie jeszcze z dwadzieścia. Także po, koło pięćdziesiątki będzie młodych. No tu obiecałem. Obiecałem koledze. No ten czerwony pstry miał właśnie iść do kolegi, ale jak już wyszedł, no to znakiem w sobotę go nie zawiozę. Tak. Może są głodne, po prostu <clears throat> nie daję pod, przed oblotem jeść, żeby później na spokojnie mi weszły. Bo jeśli dam im jeść, to później, kurde, nic mnie nie słuchają. Na razie się trzymają koło domu. Nie wiem, czy co zginęło, czy nie zginęło, bo nie liczę, bo po prostu najlepiej nie liczyć, nie patrzeć. Pójdzie to pójdzie, każdy ma prawo, nie krzy-. Oddali się za daleko, później może nie trafić.
Ale pomału, pomału wychodzą. A ja z, z tego, że kiedyś mój opiekun, jak mnie nie było, yy, nie wypuścił w odpowiednim czasie młodych, jak się okazało, wypuści-, włożył jednego dnia, na drugi dzień wypuścił z tymi starszymi te młode i te starsze wyprowadziły. Yy, to było w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i yy, hodowcy, którzy, którzy, do których poszły te, te młode. No jeden w Podkarpackie, drugi gdzieś koło Stalowej Woli i tutaj sąsiedni oddział po prostu z-, zgłosili dopiero się do mnie, ale po lotach, jak już gołębie zaliczyły program lotowy u nich. I dlatego teraz uczulam go, żeby nie, nie wypuszcz-, nie tego, nie wkładać do gołębnika gołębi już przerośniętych, bo wtedy się oddalają, albo niech troszkę posiedzą parę dni. No i tego, każdy później, jak gołąb pójdzie do niego, to każdy chce kartę własności. No ale jak udało im się lotować bez karty własności, no to ciekawe. Dlatego teraz zakładam <laughs> starsze obrączki i mam spokój. I obrączki nie są z oddziału tu, gdzie mieszkam, tylko z daleka. Z daleka. O, te chyba nie wyjdą za bardzo, ale to. O, Andrzejku, tu jest ten rudy, bo chciałeś mieć rudego. On ma takie, nie wiadomo jak się spierzy. Ja z drugiego lęgu ci zaobrączkowałem. Nie gwarantuję, że będzie rudy, może będzie rudy. A z pierwszego lęgu no po prostu trudno tak od razu powiedzieć, że będzie rudy. Dlatego z drugiego ma zaobrączkowane. A czy będzie rudy, to tego nie mogę zagwarantować. O, tamte już wysoko tam poszły, o. No to sobie siedzą. Moi Jureczko, ten, ten pstry wyszedł. Ja wiem, że ty byś go wziął, bo jest fajny kolor. Ale jest jeszcze płowy pstry, także płowego pstrego dostaniesz.
No, to płowy też jest przy wylocie, także płowego też nie dostaniesz, bo widzisz, nie chcę ci dawać takie młode, które już wychodzą, bo od ciebie pójdzie, ode mnie może nie trafić. Może, może wróci, to nie jest powiedziane, że nie wróci. Zresztą teraz mi wróciły trzy gołębie. Jednego nie było. Nie było. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym wywoziłem. Trochę była zła pogoda, to było przełom grudnia i stycznia. I wtedy zginął, przyszedł teraz, ale to jest gołębie rywki, także te gołębie są twarde. Niesamowicie twarde. I dwa teraz, dwa młode zawiozę teraz do Suchedniowa. Właściwie spotkamy się w Starachowicach na targu, to mu dam. A zobaczymy, co dla ciebie. Może coś dla ciebie będzie. Tylko że ty lubisz te kolorowe, a tu będzie ciężko. Bo to te kolorowe właśnie szymel widzę, że też wychodzi. To zostały jarzębate i nakrapiane, także troszkę polatały i jeszcze latają, jeszcze kilka lat. Także zobaczymy. Coś postaram ci się przywieźć, ale nie gwarantuję, że to będzie kras. Bo chciałem tamtego ci zatrzymać, tego czerwonego pstrego. No ale pierwszy raz wyszedł na dach dzisiaj. Bo to cóż mu zrobić? Jego wola. Ja specjalnie nie zmuszałem go i płowek, płowy to jest z rodziny, ten co siedzi na wylocie. Także może dostaniesz następnym razy, o ile będę w Polsce, bo to jest, to jest trudno powiedzieć. Teraz jakby był, no to byś dostał, no ale przy tych młodych jest para starszych gołąbków, które jest para takich, które mi doszły, a po prostu chciałem, żeby razem się złączyły.
Bo w zeszłym tygodniu wrócił samczyk, który, po którym nie mam nic, a wrócił i wrócił z moim numerem telefonu, czyli myślę, że nikt go nie zatrzymał. A w związku z tym, że chciałem coś po nim uchować, to go zostawiłem u młodych. Najpierw siedział trzy dni biedny sam. Chciałem zobaczyć, czy, czy kał w porządku. No, w porządku. I chcę chociaż parę po nim puścić, wiadomo. Każdy chce, no. To jest nóż widelec porocznych może być najlepszy gołąb. To jest takie moje zdanie i, i trzeba wypuścić porocznych. Nie mówię, że już pary po parach rozpłodowych, tylko porocznych najlepiej wypuścić. Coś, może coś trafi się takiego, jakiś rodzynek będzie nietuzinkowy, zobaczymy. O, nie rwią się tak za bardzo. A ja im jeszcze nie dałem jeść nic. Celowo, żeby, żeby nie dojadły i później siedziały i szukały to po tych, bo tu mamy, to koło mnie też nikt nie mieszka. Więc to też czasami na jego dach sfruną. O, ten samiec rywka z tą samiczką czerwoną, pstrą. To jest z gołębi yy, Jawor od Marka Różalskiego. To jest już, już, już po gołębiach Marka Różalskiego. Bo to od Marka to mam trochę gołębi. A tu jeszcze mam taką odrywki samiczkę z trzynastego roku, która mi dała wiele radości. Co ciekawe, ta samiczka jest koloru niebiesko-pstra. I już mi się żal jej zrobiło, bo mówię, tyle gołąbków fajnych dałaś, więc leć sobie. No i dałem jej wolność, ale powiem szczerze, że tylko tydzień nie było. Na pewno poszło do tam. Tam podobno gołębie jakieś były, jakieś latały. Tam kolega mówił, że tam jeszcze po zakupie tych gołąbków, jak pan Rywka zmarł, to było chyba w piętnastym roku, bo to ostatnie młode były z piętnastego roku. No, to gołębie zostały rozebrane, ale, ale tam zostało gołąbków kilka, które, tak, stary Holender, super rozpłodowiec, tam zostały dwa gołąbki, nie wiadomo skąd tam się wzięły dwa gołąbki, dwieście piętnaście z oddziału Turobin, no to trudno powiedzieć skąd się tam wzięły, no nikt nie wie.
Wiem, że tam były dwieście piętnaście, no do mnie trafiło trzynaście sztuk. No, między innymi po tej samiczce w kategorii C, co tak dobrze latała. Miałem dwóch, dwóch jej synów. Mówię miałem, bo po prostu już ich nie mam. Wiadomo, kurczę, jak się nie, nie, nie pracuje w Polsce, <laughs> tak jest. No nic się na to nie poradzi. Jeden poszedł na wypożyczenie, nie wrócił do tej pory, ale życie. Ale tu mam jeszcze jedną od pana Rywki ciemną samiczkę, podobną do tego, do tego nakrapianego samczyka, która też pozostawiła ślad w mojej gołębi w hodowli. Zresztą dużo pstrych, o, między innymi ten pstry, co widzimy tu, to jest właśnie, mają więcej białego te gołąbki po tej samicy. To znaczy ona jest nakrapiana ciemna, ale po niej właśnie rzucają albo w drugim, albo w trzecim lęgu jakiegoś pstreju. Należy tego pstrego zostawić, już go nie wywozić, pociągnąć se potem pstrymi i rewelacja. I z czym się nie złączy, gołąb leci. Ale to mówię, musi być pstre. Bo wychodziło mi pstre, ja na początku nie wierzyłem, że to po tej samiczce jest, to, to pstre, bo po prostu, no cóż, jak mnie nie ma e, półtora miesiąca, no to jak ja mogę stwierdzić? A opiekun pilnuje, ale on nie wie co jak, tylko także dba o to, ale nie ma, nie ma takiej orientacji, nie wie, które po których. No i później dojść, do, a teraz jestem w Polsce trochę dłużej, więc sam doszłem, że po tej parze właśnie są pstre. Udało mi się zaobrączkować w tym, w tym okresie i wiedziałem, że to jest, to są po niej, a tak to wcześniej nie wiedziałem. Także Andrzejku, będziesz chciał z tych, z tych czerwonych pstrych, no nie mówię, to dostaniesz, po prostu nie ma sprawy, bo to i ta para jeszcze teraz też coś ma, coś będzie miała, to znaczy nie wiem, nie patrzyłem, ale widocznie, że mogą być jajka na wykluciu. Dostaniesz, dostaniesz.
Ja i tak mam dla siebie odchowałem. Ja z każdej pary chcę coś uchować dla siebie, żebym wiedział, miał jakiś pogląd, wiedział co i jak, które giną, które zostają. Później jak już wyrzucą, zaczną wyrzucać piórka, no to... Ale tu mam jeszcze taki przypadek, że jeden z tych młodych, z tych szpaczków, karmi młode, te mniejsze. Bo tam mam różne, mam te parę dorosłych i ja zostawiłem taką parę dorosłych, która po prostu nie dokucza, nie, nie bije tych młodych, te młode nie, jakby to powiedzieć, nie oddalają się z gołębnika, dobrze się w nim czują. Zresztą nie siadają na, nie siedzą na górnych siodełkach, tylko, tylko chodzą normalnie, dorosłe ich nie, nie biją, bo zostałem, zostawiłem jedną parę, dlatego że taką wybrałem parę, która nie dokucza im, a karmi po kolei jak podejdzie. O, i teraz się ładnie. No to różne, różnokolorowe. No te nie wyjdą. Tak, od początku roku, zaraz, od stycznia tego roku liczę, że już wróciło mi jakieś siedem gołąbków. Do zeszłego tygodnia. No, no oczywiście dwa, dwa co wróciły, co nie było, jednego nie było trzy lata, drugiego, drugiego to jeszcze naprawdę to chyba cztery lata i były dłużej, to jest mi trudno stwierdzić, bo po prostu zeszyt ten, nie wiem co się stało z tym zeszytem. Wiadomo, że był wywożony, bo mam, mam zapiski, natomiast nie mam po jakiej parze był ten gołąbek. Ale to mniejsza z tym. W każdym bądź razie, Andrzejku, dostaniesz. Dostaniesz, nie przejmuj się, dostaniesz. No po prostu jestem teraz w Polsce, to dostaniesz. Także w Starachowicach zawiozę. To, co obiecałem, to dotrzymam słowa. Dobry lot wszystkim.